Hej, hej, to znowu ja, Kaśka z kanału Fiordy to mi z reki jadły. Witam Was z mojej przybudówki, bo ja tak to miejsce nazywam. Rozglądam się tutaj. Nagrywam z domu, bo ulewy, wichury i ogólnie paskudna pogoda, tak jak to w Norwegii często jesienią bywa, zresztą nie tylko jesienią. Komentarz się kiedyś pojawił, dwa takie śmieszne według mnie, no nie śmieszne, jeden śmieszny na temat tego pomieszczenia, z którego nagrywam, że jeśli mam za sobą tyle książek, to nie znaczy, że mądrze się wypowiadam. No. Książki mam i czytać lubię, ale akurat te książki to są nie moje. To miejsce to się po norwesku nazywa aneks, tak jak myśmy ten dom kupowali. I to są książki odziedziczone, niestety odziedziczone po mojej szwagierce, która kilka lat temu zmarła, a na czas choroby mieszkała z nami i ja po prostu te książki mam, no bo chcieliśmy oddać do biblioteki, my tego nie damy rady sami czytać. I wiecie, no i mam. Córki czytają, ja nie mam czasu. Ale wszystko tutaj można znaleźć, to tak dla wytłumaczenia. Książek nie mam po to, żebym robiła wrażenie mądrzejszej i nikomu nie muszę tutaj tego udowadniać, ale tak mnie trochę ten komentarz rozśmieszył. A komentarz był pod filmem na kanale Moja Norwegia. Był w zeszłym tygodniu, zdaje się, opublikowany na kanale przez pana Bartka wywiad ze mną. Zapraszam i polecam. Rozmowa była według mnie bardzo miła i wywiad jest taką kontynuacją filmiku o dyskryminacji, gdzie tam kilka rzeczy jeszcze sobie przedyskutowaliśmy. Także zapraszam i polecam i właśnie tam komentarz taki znalazłam. I też był komentarz, nie akurat pod tym filmikiem, pod którymś z moich innych jakaś pani się spytała, czy pani nagrywa ze swojego biura, bo to nie wygląda na dom. No nie wygląda, bo to nie jest dom właśnie. To jest nasza taka przybudówka. Tu są instrumenty, to jest tak zwane biuro domowe i pokój muzyczny. Tutaj dwa, pianino mi tutaj stoi, ale nie będę pokazywać, bo zaraz mi ktoś powie, że tak, pokazuje pianino, żeby udawać, że ma talent muzyczny. Nie, no to jest taka przybudówka, ja tutaj siedzę jak chcę, jak muszę w spokoju mieć kilka chwil dla siebie i popracować.
Dobra, przychodzę do Was dzisiaj z takim filmikiem sprowokowanym wczorajszą sytuacją u mnie w domu. No niby nie jest to nic strasznego takiego, ale podchodzi temat trochę i pod edukację norweską, i pod to, jak te różne systemy prorodzinne lub też prospołeczne tutaj, bo to prorodzinne nie jest, funkcjonują. Wiecie co, wczoraj mój syn chodzi tutaj do 5. klasy, on ma 10 lat i przyszedł mi pokazać, czy wystarczająco napisał z norweskiego, bo oni dostają zadania codziennie jakieś tam i na przykład jest napisane: przeczytaj tekst na tej i na tej stronie i napisz co najmniej, no wczoraj miał co najmniej 4 zdania, no mało, no ale dobra. No napisał, ale ja czytam te zdania i tak mnie coś tknęło, że ja ten tekst muszę przeczytać, bazując na tym, co on opisał, o czym to dziecko czyta w 5. klasie. I wiecie, ja chcę tylko tutaj na wstępie całej tej historii powiedzieć, że ja już na początku, jak się przeprowadziłam do Norwegii i wiedziałam, że dzieci będą chodzić do norweskich szkół, to ja sobie postanowiłam, że wiecie, ja tutaj nie będę robić porównań, gdzie jest edukacja na wyższym poziomie, gdzie na niższym, bo ja nie mieszkam w Polsce od ponad 20 lat i niejako nie mam prawa, żeby krytykować lub też chwalić. Czytam różne wypowiedzi Polaków, czy tam polskich celebrytów, rozmawiam ze swoimi znajomymi, no i jest duże niezadowolenie na temat tego, jak ta edukacja teraz w Polsce się odbywa. Nie mi krytykować, bo ja nie mam prawa. Ja nie mieszkam, nie wiem. Ja sama mam dobre wspomnienia, zarówno jako i taki społeczny rozwój wtedy, kiedy ja chodziłam do szkół i edukacyjny. Mam super wspomnienia z mojego dzieciństwa i dorastania w Polsce. Tutaj w Norwegii już na początku się nasłuchałam, że taki poziom jest straszliwie niski i no, w pewnych aspektach na pewno jest, w innych aspektach ten system mi się bardziej podoba, ale to nagram inny filmik, co jest w edukacji lepsze według mnie, ale tutaj właśnie chcę ten jeden temat poruszyć, który mnie, no trochę mnie to zdenerwowało wczoraj i aż się musiałam mojego małżonka spytać, czy słuchaj, czy ja przesadzam. A sprawa rozchodzi się o to, że po prostu mój syn od czwartej, nawet to już w trzeciej klasie w podręczniku do norweskiego, Dużo tych tekstów, które on ma czytać i jakoś tam analizować na tym poziomie, na jakim dzieci w czwartej, piątej klasie mogą analizować, jest o rozwodach i o życiu pół na pół, czyli tydzień u mamy, tydzień u taty. Ja już widziałam to wcześniej, jakiś taki tekst, który był trochę łagodniejszy i no zakuło mnie w sercu, bo ja nie chcę, żeby moje dziecko, które póki co jeszcze samo takiej sytuacji nie doświadcza, ale miało styczność z różnymi nieprzyjemnymi rodzinnymi perypetiami. Ja nie chcę, żeby on w szkole na co dzień był bombardowany, że tak powiem, takimi rzeczami. Może ktoś mi powie, że przesadzam, ale ja nie uważam, że to jest okej. Bo ten tekst, który on wczoraj miał, na który miał odpowiedzieć i tam w skrócie opisać, no tak to było paskudnie opisane mama w rodzinie szczególnie. Ja bym sobie musiała całą książkę przeczytać, ale uważacie, że to jest dla dzieci 10-letnich podawane. Tekst to był z książki wzięty, tekst na 3 strony i chodziło o to, że dziewczynka mieszka na dwa domy, jeden tydzień u taty, jeden tydzień u mamy. U mamy ogólnie mówiąc jest chaos totalny, nowy partner mamy, bo to partner się mówi, nowy partner mamy niedorajda, który jeździ taksówką i było tak opisane ustami dziewczynki 10-letniej, że nic nie potrafi, jedzą byle co i w ogóle masakra. Chaos, ciasno, bo dzieci tego nowego partnera mieszkają z nimi. A jak dziewczynka idzie do taty, to tam ma dla siebie do wyłącznej dyspozycji dwa pokoje, jeden na ubrania, drugi sypialnia. Obiady to są takie, jakby z restauracji zamawiani, jest spokój, cisza, pięknie, wszystko na tip-top. Nowa żona jej taty to dentystka. No ale konkluzja dziewczynki była, że mimo wszystko po tygodniu u taty tęskni za mamą i po tygodniu u mamy tęskni za tatą i uważa, że życie ma dobre, bo to są dwa kawałki puzli w jedną całość. I nie doczytam sobie, bo ostatnie zdanie było, aż coś tam się wydarzyło. Także do końca fajne to nie było. Pewnie, ale wiecie co, ja reaguję na to, że On już takie teksty w podręczniku do norweskiego ma od trzeciej klasy. Ja się spytałam mojego małżonka, czy to jest dopiero teraz wprowadzone, czy nie. On mówi nie, on już nawet, on jest 71. rocznik, on mówi, że on już jak był mały, to takie w telewizji norweskiej, w dziecięcych programach było powoli przemycane, że to jest coś normalnego. No wiecie, no trudno się w wielu przypadkach z tym nie zgodzić, bo jeśli chodzi o rozwody i wychowywanie na dwa domy, to czasem jest to dobre rozwiązanie, ale to, co mi się nie podoba, że to po prostu jest tym dzieciom podawane od małego, że to jest coś normalnego, to i jak oni mają potem się w dorosłym życiu, jak oni mają funkcjonować, skoro oni od przedszkola już widzą, że spoko, jak coś tam ci się nie podoba, no to się rozchodzimy i pół tygodnia w tym domu, pół tygodnia w tym. Wiecie co, w Norwegii, ja to przeczytałam chyba w zeszłym roku, czy 2 lata temu, miała być wprowadzona propozycja nowelizacji prawa ochrony dzieci, to jest Lov om barn og foreldre, prawo dzieci, rodziców, tak jak u nas jest Konwencja Praw Dziecka. I tam miało być wprowadzone, że właśnie taka zasada podziału i mieszkania 50 na 50 to ma być główna reguła. Ja sobie dzisiaj to prawo sprawdziłam i chyba jeszcze to nie zostało uchwalone. Wiecie, ja tutaj nie będę wchodzić na to, czy to jest złe, czy dobre. Wierzę i jestem prawie przekonana, że w niektórych przypadkach jest to dobre i funkcjonuje, ale wiem też o przypadkach, bo czytałam sobie pracę magisterską młodej psycholog Norweżki, która właśnie z takiego domu się wywodzi. I u tejże osoby poskutkowało to tym, że ona nie czuje w ogóle przynależności ani nie ma więzi z rodzicami, bo właśnie był taki, przy rozwodzie mieszkała pół czasu u mamy, pół czasu u taty i powiedziała, że wreszcie doszło do tego, że nigdzie nie czuła się u siebie. Także wiecie, to są bardzo ciężkie sprawy i ciężkie tematy, żeby to jakoś funkcjonowało. Ale ja nie chcę, żeby moje dziecko było o tym w szkole nauczane. Ja nie wiem, czy na lekcjach dyskutują akurat takie sprawy rodzinne, ale uważam, że jest tyle różnych książek fajnych, przystosowanych dla dzieci, które akurat nie mówią o takich sytuacjach, jak to się mieszka na dwa domy, na których spokojnie można się uczyć konstruowania zdań, tekstów i tak dalej. I ja się wczoraj mojego syna spytałam, bo ja mu tej całej książki nie przejrzałam, no ale dzisiaj sobie przejrzę.
I ja się go spytałam, ale pamiętam z zeszłego roku w podręczniku, że było to samo. Ja się go spytałam, czy słuchaj, czy co ty myślisz na ten temat, że ty takie teksty tutaj czytasz? I on mi odpowiedział, że on tego nie lubi. I sam powiedział, że 80% rzeczy, z którymi pracują w szkole, to jest właśnie na takie tematy. I on powiedział, że jemu jest przykro i smutno o takich rzeczach czytać. I no mi też, bo rozwody się zdarzają, niestety. Nikt nie zakłada, wychodząc za mąż czy się żeniąc, że akurat się związek nie ułoży. Wręcz odwrotnie, mam nadzieję, w większości przypadków, że jak człowiek się decyduje na zakładanie rodziny, no to myśli, że do końca życia będzie. I ja mam swoje własne zdanie na ten temat, które niekoniecznie się komuś może spodobać. Ja sama się mogę kiedyś złapać na tym, że postąpię niezgodnie z moim przekonaniem, ale ja uważam, że jeśli nie ma w rodzinie przemocy, jeśli nie ma jakichś takich karygodnych sytuacji, gdzie są nadużycia, czy przemocy, czy narkotyków, czy alkoholu i źle się ogólnie dzieje, no to jak człowiek się decyduje na posiadanie dziecka, no to trzeba konsekwencje ponieść i nie ma, że znudziłaś mi się, znudziłeś mi się, to się wyprowadzamy i sobie dziecko będzie jeden tydzień tutaj, a drugi tutaj. Ale to są, tak jak mówię, to są indywidualne sprawy i zdania są różne. Wierzę, że takie sytuacje się mogą powieść, ale jednak w większości przypadków wydaje mi się, że no nie do końca to jest dla tych dzieci dobre. I ja mam takie wrażenie, że jak im tutaj w Norwegii od małego coś takiego serwują, że to jest norma, to jest po prostu normalizowane, to te dzieci będą miały krzywe spojrzenie na to, jak rodzina powinna funkcjonować. Tu jest normalna sprawa, że jest partnerstwo, że ludzie nie mają związków zalegalizowanych, tak zwane samboerskap, czyli konkubinat po naszemu. I to jest normalne, ja nic przeciwko temu nie mam. Wiele takich rodzin funkcjonuje bardzo dobrze, ale właśnie to normalizowanie już od małego, że Nieważne, rodzina nie jest ważna, możesz sobie pobyć u mamy trochę, jak ci się nie podoba, to u ojca. A jak ani tu, ani tu, no to ci znajdziemy rodzinę zastępczą, bo to już jest <laughs> na inny temat. I wiecie, takie mam jakieś przeczucia, że być może kiedyś ktoś takie założenia tutaj miał, jak te podręczniki robili, żeby tak to społeczeństwo od małego ustawiać, żeby łatwiej im potem było przymuszać do niektórych rzeczy, przypuszczam. No bo jak takie dziecko będzie przerzucane od mamy do taty, no to niestety w wielu przypadkach to skutkuje chaosem i w głowie, i w życiu. Nie wiem, mogę się mylić. W każdym razie wczoraj, jak ja ten tekst zobaczyłam, to zrobiło mi się przykro i trochę nieprzyjemnie. Ja nie mam jak i co z tym zrobić, ani nie mam też ochoty, bo to nie jest dyrektorki szkoły, ani nauczycieli wina, no bo taki ktoś podręczniki zatwierdził, ktoś program zatwierdził. Ja wiem, że dyrektorka w szkole mojego syna, no to taka jest konkretna babka, ale to no nie jej wina. Ja nie mogę pójść powiedzieć, proszę pani, mi się nie podoba, że mój syn takie tak i takie rzeczy tutaj ma obowiązkowo czytać, bo uważam, że to nie jest szkoły rola, żeby dzieci w ten sposób edukować. No tak jak powiedziałam, jest dużo innych książek, dużo różnych innych tekstów, tak jak to mój mąż powiedział, które by były o wiele przydatniejsze do życia w społeczeństwie i funkcjonowania, niż serwowanie im od małego, że życie na dwa domy to jest norma. No ale jakiś tam pewnie mają swój cel zamierzony i pewnie w tym norweskim prawie o dziecka będzie to prędzej czy później przeforsowane, że to jest norma, że ma być 50 na 50. Nie wiem, ja tutaj pola z komentarzami zamykać nie będę, bo po co? Ja jeszcze trochę tego YouTube'a nie ogarniam do końca i nie wiem, jak to funkcjonuje. W każdym razie uważam, że temat ciekawy według mnie. Ja nie wiem, jakie podręczniki są teraz w Polsce, o czym to jest, o czym dzieci są uczone i co mają czytać. W Norwegii jako takich lektur w podstawówce nie ma. Nie widzę przynajmniej, żeby on miał. W Polsce nie wiem też, jak to w ten sposób wygląda teraz, ale chyba dalej mamy to. No ale jednak No chyba nie bardzo, żeby dzieci od małego o rozwodach uczyli. No ale tak to tutaj wygląda. Na szczęście mój mąż się akurat pod tym względem ze mną zgodził, że jemu też to się nie podoba, no ale tak tutaj społeczeństwo funkcjonuje i to się raczej nigdy nie zmieni. Także wiecie, dzisiaj taki trochę półciężki temat, bo i pogoda ciężka, więc powinnam coś zabawnego nagrać. Poprawię się. Następny pogadankowy filmik to mam ochotę nagrać, co mnie pozytywnie, na temat o tym, co mnie pozytywnie w Norwegii zaskoczyło, bo jest kilka takich rzeczy pozytywnych i to właśnie będzie na przyszły tydzień, przypuszczam. A teraz widzę, że się chwilowo przejaśniło, więc ja wiecie, ja muszę kalosze, sztormiak i z psami, bo one też jak tak pada, to nie chcą wychodzić, biedaki dwa. Także widzicie, jak komuś się temat dzisiejszy nie podoba, no to nie trzeba oglądać, jest wolność wyboru, ale napiszcie mi chętnie, co wy myślicie na ten temat. Czy ja może przesadzam, czy ja jestem jakaś przewrażliwiona? No nie przypuszczam. Ja już wiecie, ja już się swoje, ja swoje w życiu przeżyłam, napatrzyłam się na różne sytuacje, rozmawiałam z różnymi osobami, które chciałyby na dwa domy mieszkać, z osobami, które były zmuszone do mieszkania na dwa domy i to nie funkcjonowało. Także no ciekawią mnie wasze opinie. I co myślicie na to, żeby dzieciom takim 8-10-letnim w szkole takie rzeczy w podręcznikach serwowano? No ciekawi mnie to. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za komentarze, dziękuję za łapki w górę i dziękuję za wszystkie subskrypcje, i nowe, i stare. I pozdrawiam Was. Pa, pa!